Swaggins.
Yellow Swaggins. A sam tego nie lubię, XDD.
A więc kasę tracę, ale miesięcznie zdobywam aż 100. To trochę zwiększę nakłady w skarbiec.
A masz tam jednostki na południu Francji, to sobie je zjedno. Znaczy złącz sobie w jedną armię.
Nie chcę. Rozszerz biurokrację. Wolę tak lepiej, ponieważ może mi limit zapasów ich nie utrzymać.
Ale jak będziesz atakował, nie?
No wiem. O, Munster sobie anektuję już.
To będzie lepiej.
Świetnie.
Dobra, czekaj, teraz, dobra, tak, jestem w wojnie z Brabancją, Saksonią, Turyngią i Luksemburgiem, dobra. Powinienem sobie poradzić z palcem w dupie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Prowansja gdzie leży? Kuźwa.
Prowansja na południu.
Na południu. Oraz tutaj na dole. To dobrze. Powinienem ich ścisnąć. Jak się dołączą. Tak, dołączyli. Pomożesz mi trochę z tą wojną?
Nie.
Jakieś, nie, dziesiątki Gdzie masz jakieś...
Nie, bo jestem zajęty wojną.
A, w sumie. Olać to i tak przegrasz. Po co masz nadzieję, jak tak nie masz szans? Ich tu. Im dam generała, pójdą tu. Im dam, pójdą tu. Więc już mam 3 darmowe państwa.
Dobra, startuj.
Dobrze, mamo. Nie jesteś moją matką.
Jestem.
Wychodzę stąd, mamo.
Nie pyskuj, masz zjeść te warzywa.
Lotaryngia. Chcesz Lotaryngię?
Gdzie to jest?
Obok baru.
No, będę mógł sobie później wziąć, ale nie teraz.
A do broni mógłbym cię wezwać z Lotaryngią.
Nie.
Jeszcze Siena mi wojnę wypowiedziała.
Bo jesteś draniem bez honoru.
A idź cię sprzedaj. Nic podwórkowej mafii mi nie dajesz i nie mam za co kompa kupić. Jeszcze Urbino się dołączyło. Nie ma tak jak prowincja o nazwie Armor.
Oh, Shining Armor XD.
Kuźwa, kuźwa. Dobrze, zatrzymałem ich. Teraz ich zniszczę.
Bunt mi się zrobił. Zjechałem ich na barze. Idą do Luksemburgu. Wojna chłopska Czechy.
Tłumisz bunty w barach, no wiesz.
Żeby być aż takim zacofanym.
Co mogę zeszturmować tego?
Patrz, jak Anglię mi biją. Tępe sukwy.
Dobra, puść.
Czekaj, brak wody, nic i brak żywności buntownicy.
W sumie mogę zaanektować Luksemburg, jak już podbiłem.
Ja mam flotę. Ty musiał wojsko odesłać. Do kraju.
Dobra, o właśnie, czekaj, anektuję Brabancję.
Akurat podczas szturmu!
Podbić Brabancję. Zyskujesz prowincję narodową Brabancję, bla, bla, bla. Aha, okej. Dobra, jest Gitner. Tą armią i właśnie to mogę się
Ładnie proszę, rusz tą dupę i dawaj dalej.
podbić Ligę.
Dziękuję. Bretania chce ten... Kwo.
Ja dostałem casus belli typu sojusz na tego, na Portugalię.
A kogo masz w sojusznikach?
Austrię.
Czekaj, wygrałem pod Majnę.
A Portugalia nie walczy z Austrią, więc nie wiem dlaczego.
38 żołnierzy, atakuje 11 tysięcy. Olać to, ale się bronię.
Cesarz, ja pierniczę, dajcie mi spokój, nie oddam żadnych ziemi. Chuj wam w dupę, radzę sobie sam.
Moja matka mi zatrzymała grę. Od teraz to nie jest Ritcherus. Albo to jest twoja matka, albo to jest druid.
No.
Ritcherus już dawno przestał istnieć.
Umarł na raka szyjki macicy.
On zapadł w odmętach pieniędzy. Sekunda. Jep. Tu wyszturmuję. Może jeszcze wygram? Kuźwa. Nie wygrałem. Tu wygram? Wygrałem. Przegrałem pod Leinster. A z kim pod Leinster przegrałem?
Na kogo mam casus belli?
Kuźwa, stop! Ja pierdzielę. Dat FPS. Kuźwa. Oni mi Leinster przejęli.
Z kim walczysz, czekaj. Na mur, czek, kurde.
Doradców sobie wezmę, tak by the way.
Moment, anektuj.
Jeszcze.
I dobrze, teraz ich tu podeślę. Już prawie cała Irlandia jest moja.
Tylko ten. Czekaj, do broni mnie ktoś bierze. No. Tylko Wenecja, Korfu i Naxos. Ja w sumie wojna, w której i tak nic nie będę robił, no to nie zaszkodzi.
Moment, wygrałem pod Kent. Wygrałem pod Wandeą. Nawet nie wiem, gdzie to jest Wandea. A w ogóle z kim ja walczę? Prowansja, Brytania, Lotaryngia, Siena, Urbino. Na Lotaryngię nie chce mi się iść. Wandea. Dobra, a więc tak, prośba o pokój. Anektuj.
Bo do mnie ktoś coś napisał. A, dobra.
Świetnie. Prośba o pokój. Zażądaj daniny. Przyjmij. Świetnie.
Ogólnie tak powiem, że my sobie dzielimy Francję na takie coś, że ja biorę wschód, a Repus bierze tego zachód.
Jep.
No. A Polska już ma Mołdawię.
Polska ma Mołdawia, ty nie masz.
Bizancjum ciśnie Kandahar.
A Węgry mają Bośnię. Jak to możliwe?
Bośnie.
Nie słowa mi wzrosła, a to w tym pepały. Zniszczę was wszystkich. A grałeś lub oglądałeś kiedyś Europa Universalis 3?
Nie.
No to idź się sprzedaj.
No, to mogę powiedzieć, wrządzimy.
Wrządzimy.
Komu by tu powiedzieć wojnę? Nie mam z tego... Właśnie, gdzie mogę sprawdzić? Tutaj się sprawdzało. Ma casus belli typu podbój przeciwko Lisz. Ma casus belli typu przeciwko odwet przeciwko Anglia i Geldria. Święta wojna przeciwko Ottomanii. Gdzie jest Geldria?
O, jak miło.
A gdzie jest Galdria?
Geldria, już ci szukam. Geldria... Geldria jest obok Holandii. Po prawej stronie od Holandii.
A, dobra. Sojusz z Kolonia, odwet. No to mogę na nich iść. Tylko wyślę tam armię pod nich. Powrót do Kwo, okej. Sztrony już.
Lag, lag. Kuźwa, gdzie ty płyniesz? Tu, dobra, ziomuś, tu. Już dzisiaj sobie trochę pograłem w Tropico 2.
Czekaj, okej.
Typu sojusz na kolonia Geldiria.
No tak wspomnę, że jakby ktoś miał ochotę obejrzeć sobie let's playa z gry Sonic Heroes, to zapraszam do mnie.
<laughs> Jaka reklama! Jaka reklama!
No co?
Jeszcze grę zatrzymał w tym momencie.
No co? Mi się
To się wytnie. Szkoda, że tylko renderuje action, ale to się wytnie. Tak, jest następca tronu. Ty szmato, nie masz mojego tronu.
Ja tam mam swój kibel w domu, <laughs> więc nie potrzebuję od czyjegoś.
A miałem nadzieję, że mój kibel będzie doceniany.
W ogóle mam wojnę z ludźmi, których mam daleko od siebie. Tego nie rozumiem. Prośba o zgodę na przemarsz, dziękuję.
Typu sojusz na Anhalt. Anhalt bije się z Burgundią.
Idę podbić Westfalię XD. No wy też tu zeszturmujcie, będzie spoko. Spoko, loko, yeah.
Wiesz co jedynie mnie powstrzyma od takiego szybkiego tego skończenia tego sezonu?
Aneks. Infamia. Co?
Głupia technologia. Bo muszę mieć doktrynę na podróże.
No w sumie, czekaj.
To jest jedyne, co mnie powstrzymuje, bo tak już by statki latały, już bym miał Amerykę odkryto. Wielkie Księstwo... Sekunda. Wielkie Księstwo Moskiewskie zawiera pokój z Ardo. Księstwo Moskiewskie będzie płacić daninę. Burgundia aneksowała kolonię. Zawiera pokój. Geldiria spokój. Anektowałeś Geldirię. I mam
I mam fajny napis.
To idź się sprzeda.
XDD. W ogóle...
No, no na fajny napis.
A my robimy to na starej zasadzie, że ty to robisz jako sesję i po 20 minut odcinek.
Tak, będę ciął, bo tak to już jest 25 minut co najmniej.
Aha.
I to nie w moim stylu.
Gruzja.
Masz gruz.
A fajnie, że po angielsku Gruzja to jest Georgia.
No. Ja to dobiję.
Jak widziałem ten.
Epic Rap Battles, ta.
No to tak myślę, co kurwa, z Ameryki?
Sweet George, też się tak dziwiłem. Takie what the fuck z początku.
O, już kończę wojnę i mam całą Irlandię dla siebie.
Utworzyć kompanię ordonasowej, że mam tańszych najemników. No spoko.
Królestwo Szkocji to odwieczny problem. Ich skłonności do sprzymierzania się z Francją i spowodowanie niepokojów na północnej granicy stają się uciążliwe. Musimy skłonić szkockich panów do przyjęcia bardziej proangielskiej linii. Czyli co mam z nimi zrobić?
Kupić im herbatę.
Zwasalizować.
Albo anektować.
Ale nie, mam zwasalizować, albo dostanę o wiele większe na pewno niesławę. A żeby państwo brytyjskie, muszę mieć Aberdeen jako prowincję narodową, w 50 lat poczekam z Aberdeen oraz Lothian.
Highlands. O.
A więc dwie prowincje. A w sumie Lothian to nie jest stolica tego.
Nie, Highlands.
Nie, Lothian to jest stolica.
Nie, Lothian to stolica. Dobra, dobra, never mind. Czyli będziesz musiał anektować jakoś.
Tak, będę musiał anektować. Toleruję kulturę irlandzką. A co jak nie chcę tolerować kultury irlandzkiej?
Bo będą ci się buntować i będą tego.
Dobra, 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 cicho.
Będą niby cały czas w Wielkiej Brytanii aż do drugiej wojny, czy tam kiedy tam, że się odbili. Komu by tu wojnę wypowiedzieć teraz?
Mamy taki sam poziom technologiczny.
Lol.
Nawet Francuzi są lepsi.
Tymczasem Polska.
Ale dlaczego nie chciałeś Polska-Austria?
Bo nie.
To by było fajne, bym dołączył do zachodniej grupy technologicznej, gdyś mnie przyjął do cesarstwa.
Nie. Bo ja lubię, byś narzekał, że tego, że cesarz coś tam woła.
<laughs> To ty tam będziesz narzekał. Czekaj, Aragonia mnie zaprasza do wojny z Kastylią, Neapolem, Szwajcarią i Toskanią.
Bo na następny sezon gram Szkocją.
To wojna, którą oni zaczęli. Oj, czy Francja? To z kim? Kastylia? Z Kastylią, kurczę, a gdzież Francja, kuźwa. Prośba o zgodę na przemarsz. Tak. Świetnie, Nawarra mi pozwoliła.
A ty tylko będzie problem z podzieleniem, a chociaż w sumie Orlean i Berry ja wezmę. Bo ty bierzesz tylko te takie przy morzu prowincje, nie?
To ja bym wziął Poitou, Perigot, Armagh, Toulouse.